Cześć wszystkim i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z kampanii Szaleństwo Opata Mejkera. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku nic innego jak misja druga aktu trzeciego pod tytułem Buntowniczy Zamek. Przejdźmy do opisu misji wygenerowanego sztuczną inteligencją.
Po naszych osiągnięciach jeden z lordów postanowił wszcząć rewolucję przeciwko opatowi. Niestety, opat zareagował natychmiast, wysyłając oddziały najemników, aby stłumić bunt. Musisz natychmiast udać się do zamku i przygotować się do jego obrony.
No i dobra, moi drodzy, tak też zrobimy. Rozpocznijmy grę i zobaczmy na szybkości mapkę. Ok, na dzień dobry widzę, że mam tu jakiś oddział wroga. W tym miejscu są oddziały jakieś zielone, prawdopodobnie sojusznicze, tak, zgadza się, to jest oddział sojuszniczy.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
Tu mamy trochę oddziałów wroga, tu mamy oddział wroga i znak. Tu też chyba był znak, co? Jest znak, oczywiście, zgadza się. O, i tu mamy też całkiem sporo przeciwników. No i jakieś oddziały sojusznicze, które również są tutaj obok nas. Dajmy sobie tempo 80, weźmy kuszników i spróbujmy starej, sprawdzonej, dobrej metody na eliminację wrogów, czyli po prostu podeślijmy naszych kuszników do przodu i niech zrobią robotę za nas.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Nie będę was tym męczyć oczywiście i słyszymy się, jak tylko uda mi się wyczyścić pierwszą linię frontu. Dobra, moi drodzy, pierwsza linia wyczyszczona, przemieszczamy się dalej w kierunku naszych oponentów, gdzieś w to miejsce powiedzmy. No i będzie trzeba zająć się tymi oprychami. No i dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że to będzie również lekko czasochłonne, także słyszymy się lada moment. No i dobra, moi drodzy, udało nam się wystrzelać większość oponentów. Przejdźmy teraz w to miejsce.
Przed nami znajduje się...
Mam nadzieję, że oni do nas dołączą.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Okej, tak też się stało, bardzo dobrze. Zejdźmy w takim razie gdzieś w to miejsce, kuszników odeślimy.
Tak jest, szef.
Tutaj mam dwóch łuczników, także też ich podeślimy tutaj w bok. Wybijemy tych pałkarzy od razu i ruszamy do sztandaru, który mamy osiągnąć, zdobyć. Taka nowość, jak to przystało na twierdzę DE, czyli najnowszą kampanię, którą dostaliśmy też w twierdzy DE, mamy sztandary do zdobycia na mapie. Czyli tutaj już mamy takie makerowe nawiązanie do tej nowszej części, raczej nowszej odsłony tej gry. Co bardzo fajnie swoją drogą wygląda i fajnie, że Makerowski też pomyślał i o tym. No dobra, ruszamy do zamku. Myślę, że już możemy spokojnie wbijać tutaj na mury i próbować go zająć. Wziąć pod naszą opiekę, może w ten sposób to nawet określić.
Obrońcy czekają na rozkazy, panie.
Dobra, mamy to, moi drodzy. I teraz tak.
Ison pałka. Twoja popularność spada.
Pałkarze na górę. Popularność nas spadła. Mamy targowisko.
Kilku banitów z lasu zdecydowało się powrócić pod twoje skrzydła, mój panie.
Dokupmy trochę żarcia. Włóczników tak samo wyślemy tutaj na górę i pikinierów też wyślemy tutaj na górę.
Zapasy w spichlerzu są bardzo Jakieś polecenia?
Łucznicy tutaj, kusznicy. Kusznicy, a niech też będą tutaj. Jeszcze jeden pikinier się nam tutaj trafił. No szkoda, że go nie wykorzystaliśmy, no ale dobra. Życie. Dajmy jednego drwala w to miejsce, z dwóch, trzech drwali tutaj.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
No i myślę, że kilku drwali można by było dać też tu. Co prawda będzie to nieco daleko, ale powinni dać radę.
Czekamy na rozkazy.
Okej, są ci banici, tak?
Wyruszamy.
A wrzućmy ich na razie tutaj.
Twoja popularność rośnie.
Zobaczymy, co tam dalej będziemy mogli wykombinować z tym tematem. Tutaj nie zbudujemy tego sadu niestety. Będzie trzeba zbudować sady w tym miejscu.
Prawie nie mamy już żywności, sir.
Okej. Coś w tym stylu. Jeszcze mnich jakiś idzie, wow.
Twoja popularność spada. Tak? Już tam zmierzamy.
Popularność tam spada. Po raz kolejny. Trzeba dokupić w takim razie trochę żarełka znowu. Ja bym zbudował farmę pszenicy. Albo nawet kilka farm pszenicy, ale na razie nie mam na to drewna niestety. Warto by było może powiększyć też skład zapasów.
Niewielka grupa żołnierzy wieprza zmierza w kierunku naszego zamku.
Jest i drewno. Grupa żołnierzy wieprza zmierza w kierunku naszego zamku. Niedobrze. Nie lubię tego. Okej, tutaj jacyś włócznicy ruszyli za naszym łowczym.
Twoja popularność rośnie.
Tego też nie lubię. Mamy tutaj, słuchajcie, kilka wejść do nas na zamek, także ja bym tutaj z ogromną chęcią zamurował. Nawet kosztem łowczych, że nie będą mogli sobie tutaj swobodnie przechodzić, ruszać na łowę, a niech latają naokoło. Dalej, mamy tutaj chyba przejście.
Wojska wieprza atakują.
Zróbmy to tak. Tutaj też mamy przejście. Zabudujmy je w ten sposób. Może wystarczy? Mam nadzieję, że wystarczy. Spróbujmy może nawet tak, żeby tu nie było niespodzianek żadnych. No i to wszystko. Ok, wieprz nas atakuje od góry. Czyli w sumie dobrze, że mamy tutaj większość naszych wojsk. Wrzućmy ich jeszcze na mur, resztę z łuczników. Powinniśmy sobie dać radę. Ten atak nie jest jakiś wielki, także spoczko. Mam nadzieję, że nie będą nam za wszelką cenę próbowali zniszczyć naszych budynków produkcyjnych. Bo to by było nieco przykre. Ojejku, jejku. To chyba też nie zadziała, co? Tracimy drewno. No dobra, to powinno być ok. No i przybyli, słuchajcie, są pod murami. Ciekawe, jak nam to pójdzie. Na szczęście jesteśmy w stanie ich eliminować. Dobra. I zniszczyli nam sady. Wiedziałem, że tak będzie. No po prostu... Ojejku, zbyt mało pracowników, jasne. W ogóle to bym dokupił trochę więcej drewna i postawił sobie już łuczarza jakiegoś. No i chałupki, tak? Chałupki są nam potrzebne, jasne. To zbudujmy tych domków może tutaj kilka. A ci pałkarze znowu, dobra, wiecie co?
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Wkurzają mnie ci pałkarze strasznie. Jeden jest praktycznie martwy, a i tak robi nam strasznie dużo ambarasu.
Myślemy włóczników, niech się zajmą tymi pałkarzami. No tak, pewnie, farmy... No, bezczelne dziadostwo, no.
Zawsze gotowy.
Dobra, będziecie stać tutaj na straży na zewnątrz.
Potrzeba drewna.
No nic, musimy odbudować wszystko raz jeszcze. No i straciliśmy znowu tych drwali, bez sensu. Nie mamy zbyt wiele drewna dostępnego. To jest też całkiem spory problem, moi drodzy.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Może na chwilę obecną jeszcze nie jest aż tak bolący dla nas, ale zaraz będzie. Zbrojownię, powiedzmy, zbudujemy sobie gdzieś tutaj. Sporo drewna nas to kosztowało. Dobra, możemy dokupić nieco drewna jeszcze, dać plus 4 na żywność i podateczki na minus 4 wrzucić.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
W sumie dlaczego by nie? No wypadałoby trochę udoskonalić tę naszą obronę, słuchajcie. Ale na razie wydobycie kamienia jest bardzo powolne, także zbudujmy może kopalnię żelaza. Jedną tylko zmieścimy niestety. A szkoda. Jak tam pasek w ogóle ataków? No dobra, nie jest źle.
Potrzebujemy więcej drewna.
Tu nie wcisnę żadnego kamieniołomu, co? Nie.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Nie ma opcji. Jakaś pszenica jest?
Potrzeba drewna.
Jest pszenica, dobra. To inwestujemy szybko drewienko.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Zbudujmy młyn, na razie jeden i od razu z 3 piekarnie. Patrzcie, łowczy zabiją zaraz pikinierów. Mega sprawa. <laughs> Pięknie.
Twoja popularność spada. Wojska wieprza atakują.
Skąd tym razem? Wow, ua, sporo ich.
Panie,
Przerzućmy większość naszych sił może gdzieś tutaj.
ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Chociaż może i w tym miejscu będzie ok.
Jakieś polecenia?
Brama do naprawy koniecznie. Wieżyczki nie zbudowaliśmy, jak wcześniej nie mieliśmy takiej, nadal nie mamy.
Potrzebujemy więcej kamienia.
A chciałem zbudować gdzieś tutaj wieżyczkę. Nawet koszar jeszcze nie postawiłem. Co lepsze. Dranie bezczelne będą nam burzyć teraz znowu budynki produkcyjne.
Łucznicy w gotowości.
Teoretycznie kamień mamy, tylko są zbyt blisko nas wrogowie. Mogą się tam dostać. Ok, no to mamy jedno rozwiązane.
Potrzeba drewna.
Pałkarze jak najlepiej. Najlepiej było pozbyć się pałkarzy, bo to oni są tutaj dużym problemem. Zacznijmy produkować kusze może.
Potrzeba drewna.
Potrzeba drewna i potrzeba drewna, no. Skąd ja wezmę, jak nie mam?
Może tutaj garbarza postawimy i gdzieś tutaj na dole zaraz obok farmę krów, tylko zamiast jednej jego sadu, co? Ach, kusznik tutaj się jakiś znalazł, super. Dobra, wyślijmy tutaj naszych dzielnych wojaków, niech się zajmą tym kusznikiem. Mam nadzieję, że to zda egzamin. Dobra, atak chyba zakończony. Burzymy to i postawmy farmę sera.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Czy farmę krów. Nie możemy farmy krów postawić. Super. Marzyłem o takim scenariuszu. Dobra, postawmy tę farmę w takim razie gdzieś w tym miejscu. I gdzieś tutaj wciśniemy. Powinniśmy wcisnąć sady.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Nie wiem, sad mam wrażenie, że jest większy, a jakby nie ma problemu z wciśnięciem go tutaj, a farmy krów nie mogliśmy wcisnąć. No dobra, to nie jest problem duży. Dobra, żelazo mamy jakieś. Czy możemy sprzedawać żelazo? Możemy sprzedawać żelazo. Ok, to sprzedajmy je.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Odpuśćmy sobie na razie z podatkami. Wypadałoby zbudować bramę gdzieś tutaj.
Donoszą, że silny oddział wojsk wieprza maszeruje w naszym kierunku.
Tę bramę byśmy...
Wróg przerwał nasze mury.
No niekoniecznie tego chciałem, ale dobra. Jak już się tak stało, to trudno. Kolejny raz wojska wieprza nas atakują i są olbrzymie tym razem. Mam potężne obawy co do powodzenia obrony naszego zamku.
Jakiś parować strzał. Odszukać cel.
Może gdybyśmy szybko w miarę te katapulty rozwalili. Jest słabiutko. Nie ma co ukrywać.
Łucznicy w gotowości.
A to nie jest jeszcze ostateczny atak nawet. No, powiem wam tak. To nie będzie proste oblężenie do obrony. To nie będą proste oblężenia do obrony prawdopodobnie, bo będzie ich prawdopodobnie więcej. Ale musimy sobie jakoś radzić.
Wróg taranem atakuje naszą bramę.
Zróbmy tak, że naprawimy to, co możemy. Sprytnie.
Przecież oni są
Mam nadzieję, że uda nam się utrzymać jeszcze w tym ataku. Wszystko nam wywalili, wszystko co mogli, to nam wyniszczyli. Dobra. Żyjemy. Stać nas na bramę, stać nas na bramę.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Wycofajmy ich do środka.
Ruchy, ruchy!
Uuu, bolało. Nie wiem, czy my zdążymy cokolwiek wyprodukować tak naprawdę w kwestii naszego uzbrojenia. Coś tam niby mamy do rekrutowania, ale żelazo sprzedajemy.
Czekamy na rozkaz. Czego ci trzeba?
Nie będzie, kurczę, ani trochę proste.
Ruszamy na jakieś polecenia.
Skąd tym razem? Aha, okej.
Potrzebuję trochę
Może bez pałkarzy i pikiniera są.
przygotować.
No ten ostateczny atak, powiem wam, że trochę przytłoczył mnie swoim rozmiarem. No nie, jak tam rozwalam to, to już jest koniec. A i dupa, i koszar nie mamy, już nic nie zrekrutujemy. Łucznicy tutaj, pikinierzy na siedzibę. Czy my to utrzymamy? Bladego pojęcia nie mam.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Ej, chyba damy radę. A nie, jest jeszcze całe mnóstwo pikinierów. No to może być słabo. Ale drwale ruszyli do roboty.
Twoja popularność spada. Nie masz wystarczającej ilości złota.
Szybko drewno.
Nie masz wystarczającej ilości złota. Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Utrzymać pozycję. <laughs> Może dam radę? Aj, tych pikinierów jest taki stak, że raczej nie damy rady już tego obronić.
Lord jest atakowany.
Niewiele brakowało.
Wiadomość od wieprza.
Paru pikinierów zostało. No dobra, spróbujmy raz jeszcze. Moi drodzy, jesteśmy przed pierwszym atakiem wieprza. No, udało mi się rozbudować nieco ekonomię.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Mamy wszystko, co potrzebne, także zapisujemy sobie gierkę.
Zapisać na... Zapisywanie.
I moi drodzy, zacznijmy budować tu jakieś umocnienia. Tym razem z drewna, żeby nie przesadzać z kosztami.
Wojska wieprza atakują.
Kamień się nam przyda na co innego, także pozostawimy to w ten sposób. Tutaj sarny jeszcze muszą nam wejść, to poczekajmy na te sarenki. No i git. Tu nie powinno być przejścia, mam nadzieję, że tak właśnie będzie. I jest wejście tylko tutaj. I tu. Także spoko. Atak przyszedł do nas z tamtej strony. Przerzućmy kuszników na tą stronę. W takim razie może też kilku łuczników.
Misją
Tu gdzieś powinniśmy mieć też banitów, z tego co się orientuję.
Ser?
Jednak kuszników z powrotem cofamy tutaj. Gdzie są ci banici?
Dokąd? Już tam zmierzamy.
Tylko jeden łucznik? Gdzieś coś poszło nie tak ewidentnie.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
No nic, z tych banitów nie dostaliśmy tym razem w takim razie. Na to wychodzi. Poszli nam niszczyć oczywiście wszystko, co się da. No nic, czekamy na kamień. Bardzo się nam przyda dużo kamienia, żeby po prostu zbudować jakieś umocnienia, które dadzą nam możliwość po prostu no, bronienia się w lepszy sposób. O, bardzo dobrze. Drwale, zabić go. Tutaj ten drwal to i tak się na nic już nie przyda. Zgarnijmy tych włóczników. Wyślijmy ich tutaj, bo zaraz nam zniszczą farmy, a to by nas bardzo, ale to bardzo bolało.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. No to w drogę.
Dobra, odparliśmy chyba ten atak. I słuchajcie, myślę, że tak. No oczywiście drwali trzeba odbudować i to migiem, migusiem. Tutaj możemy z dwóch, trzech też postawić. Ok. No i co? Tak na razie się to wszystko prezentuje. Z kamieniem jest nieźle, naprawdę nieźle. Zaraz będziemy mieć wystarczająco kamienia, żeby zbudować chociażby dużą basztę okrągłą. Z żarciem stoimy całkiem nieźle. Czas najwyższy zacząć produkować broń. Postawmy sobie dwóch łuczarzy, którzy będą produkować oczywiście kusze.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
W tym miejscu gdzieś tutaj farmę krów wciśniemy. Damy radę, super. I postawmy tutaj garbarza. Jednego. Myślę, że więcej nie ma sensu. Do tego nie wiem, czy możemy konstruować... Ok, produkuję miecze, tym razem też i miecze, spoko. To postawmy sobie go, nie wiem, tutaj kowala, a płatnerza gdzieś, bo ja wiem, może tutaj, niech będzie. No i dobra. Żelaza trochę mamy. Trochę go gromadzimy, także spoko.
Możesz na nas.
Powinniśmy dać radę. No, mam nadzieję, że damy radę. Z kamieniem na razie tutaj nic nie robimy. Oczywiście czekamy na więcej kamienia w naszej bazie. Skończyli się nam mieszkańcy, musimy zbudować jeszcze jeden domek. Mam nadzieję, że nam uciągnie to nasza produkcja żywności. Moglibyśmy postawić tutaj. Moglibyśmy tu postawić jeszcze jedną piekarnię. Malutki ten zameczek jest, kurczę, to jest dosyć spory mankament. Tu moglibyśmy jeszcze postawić piekarnię.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zróbmy to. Bo zboża mamy całkiem, znaczy zboża, mąki mamy całkiem sporo. Myślę, że warto by było też zainwestować trochę więcej drewna i postawić jeszcze z dwie farmy, żeby tej pszenicy było jak najwięcej.
Aha, my nie możemy rekrutować. Nawet jeżeli możemy miecze produkować. Aha, okej, on nie może. No dobra, no to wiele nam tłumaczy, super. Dobra, nieważne.
Potrzeba nam broni, ser.
Rekrutujemy 4 kuszników. 4 kuszników i wrzućmy ich może tutaj. Przydałby się jeszcze jeden łuczarz, który by klepał po prostu łuki. Nie ma za bardzo gdzie go wcisnąć. Postawmy go obok tego garbarza w takim razie. Tutaj drwala możemy postawić w końcu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I jak z tym kamieniem, z tym? 47 kamienia. Wyśmienicie. To co, wieżyczkę gdzieś tutaj postawimy, nie? No i teraz połączenie oczywiście z wieżyczką trzeba zrobić. Zabudować to w odpowiedni sposób. Wrzucić tutaj jednostki. I dobra, z podatków hajsów mamy całkiem sporo. Moglibyśmy co prawda próbować wydobywać smołę, ale myślę, że zrobimy to w ten sposób.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk wieprza, który zmierzał w tę stronę.
Tak też myślałem. Dobra, ten drwal odpada. Wy stąd wypad robicie. Ja bym was co najwyżej przestawił gdzieś tutaj.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Włócznicy gdzieś tu. Będzie spoko. Kamień nam jakiś wjechał, spoko. Zabudujmy to sobie. A w tym miejscu postawimy smolnych rowów. W ten sposób. Dobra.
Wojska wieprza atakują.
Gdzie jeszcze moglibyśmy smolne rowy? W sumie tylko tu i gdzieś tutaj powiedzmy. I może na upartego jeszcze gdzieś tu, ale nie wiem, czy tam dostrzelimy.
Jakieś polecenia?
Teoretycznie tak. To może spróbujmy też i tutaj jakieś smolne rowy. Aha, smoła się tam skończyła. No dobra. Możemy coś zrekrutować jeszcze? Możemy paru kuszników. Nawet paru, czterech. To bardzo dużo. No, nasza armia jest trochę mocniejsza. Zapiszemy grę. Gra zapisana. Myślę, że jesteśmy w stanie się bronić. Dwóch pikinierów kolejnych dorzucamy do puli. Oczywiście. Ci pałkarze są mocno bici. Mam nadzieję, że ci strzelcy, których mamy tutaj, będą w stanie nas wybronić. Jeszcze jeden łucznik. To wrzućmy go od razu tutaj. Bardzo dużo kuszników tutaj przychodzi. Mają przejście, ale niedobrze, ale niedobrze. No to co, włóczników musimy wysłać na ratunek. Wy nie sięgniecie tego naprawdę? No dobra, no to was wyślę. Dobra, zabili, okej.
Chyba się kamień skończył w tej katapulcie. Dobra, cofnijmy ich z powrotem. Myślę, że wypadałoby w takim razie jeszcze jednego grotnika tutaj postawić. Niech produkuje po prostu włócznie. A my się zbroimy dalej. Tylko tak, to trzeba by było poprawić. Widocznie jedna warstwa to jest za mało. Rozbudujmy to o kolejną warstwę. Powinno być teraz dobrze. Kolejnych dwóch pikinierów. Odsyłam ich tutaj.
Potrzeba nam broni, ser.
Dwóch kuszników, spoko, wyślijmy ich tu. Myślę, że można by było w takim razie jeszcze jednego garbarza postawić. Powinno być ok. Łuczarz by też się nam jeszcze przydał. Wiecie co, w sumie zróbmy tutaj bramę. Gdzieś w tym miejscu. I zróbmy tutaj łuczarza. Zmieścimy? Nie bardzo. Dobra, niech będzie, że tu. Nawet dwóch zmieścimy, ok. Dobrze, dobrze, dobrze. Taki mały pasek smolnych rowów bym tutaj dał na wszelki wypadek. I nie wiem, w sumie może gdzieś tutaj? Tędy przechodzą. Niech będzie. Tu można by było próbować wieżyczkę drugą postawić dużą, tylko mam 13 kamienia w tej chwili. Musimy poczekać na więcej kamienia. Zdecydowanie. Spichlerz pęka w szwach.
Spichlerz jeszcze zapasy złota stale rosną.
Bardzo dobrze.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Dajmy plus 8 i oczywiście podatki też na 8. Mamy kolejny atak wieprza, tym razem od północy. Może zaboleć. To jest przedostatni atak, słuchajcie. Dobra, kupmy więcej smoły.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
I zróbmy smolne rowy gdzieś tu.
Jakieś polecenia? Nie,
Palcie to. Zdążyliśmy. Częściowo dosyć mocno ich pobijaliśmy. Dobra, to jest ok. Jak najbardziej. Wyślijmy tych kuszników, generalnie strzelców w to miejsce. I włócznicy do ataku. Dobra. Jest ok. Palcie. Ojej, oj, farma nam się zajęła. Bardzo niedobrze. Dobra, ten atak powinniśmy odeprzeć. Tak mi się wydaje. Jest sensownie, bardzo sensownie. Tutaj ostro nam się wdarli. Ładnie nawet wycyrklowałem te wszystkie ostrzały smolnymi rowami. No myślę, że jest szansa na to, że się wybronimy.
Nasze zapasy żywności, nasze zapasy złota stale rosną.
Dodawanie żywności zmniejszyć do minimum.
Wróg przerwał nasze mury. Wróg taranem.
Dobra, spróbujmy się pozbyć razem z drwalami tych pikinierów. Dobrze było się też tych taranów pozbyć, bo zaraz nam rozwalą wszystko. Dobra, chyba nam się udało. Wycofujmy naszych wszystkich wojaków dzielnych. Okej, no to teraz ponowna rekrutacja wszystkiego i wszystkich. Troszkę chyba nam to zajmie, co? A przed nami bardzo szybko zaraz będzie kolejny atak. W sumie tej bramy już nie potrzebujemy. Zamurujmy to po prostu. Szkoda tych 10 kamieni. Okej, poprawmy to, co zostało uszkodzone. I ja bym zrobił jeszcze tutaj taką osłonkę na nasze koszary, żeby przypadkiem nam tego nie rozwalili. Dobra, ciekawy jestem, czy w ogóle nam zostało tam jakieś drewno, w sensie drwale. Drwale są, bardzo dobrze.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zróbmy to w ten sposób. No dobra, niech będzie. Dorzućmy jeszcze domek w takim razie tutaj, może jeszcze tu. No i koniecznie potrzebujemy smoły znowu.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
To chyba za full złoto, jakie mamy. Sprzedajmy żelazo, kamień. Trzeba było naprawić to, co jest uszkodzone. No dobra, jest powiedzmy, że względnie ok. No tak, farmę straciliśmy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Nie wiem, czy zdążymy dobudować cokolwiek tak naprawdę. Skąd nas atakują? Stąd nas atakują, wow. Tutaj koniecznie, tutaj koniecznie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I tutaj też było dobrym pomysłem te smolnarowe. I w tym miejscu skończyła się nam smoła.
Nie masz wystarczającej ilości złota. Nie masz wystarczającej ilości. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Jakieś polecenia?
Dobrze, pięknie, idealnie się wstrzeliliśmy tym razem. Chociaż konie częściowo tego uniknęły. Przedarli się nam bardzo szybko przez tą palisadę. Niedobrze, bardzo niedobrze. Poczekajmy na większą chmarę pałkarzy. Idealnie, dobra. Pięknie, pięknie, po prostu coś wspaniałego.
Czekamy na rozkaz. Ruszamy natychmiast. Wróg taranem atakuje naszą bramę. Tracimy to. Wróg przerwał nasze mury.
Nie wiem, czy dam radę to wybronić, szczerze mówiąc. Całkiem mocno obrywamy. Okej, cofnąć, cofnąć, cofnąć. Okej, kumulacja. Dobra, to się nam udało. Do lorda wszyscy. Może tak, pałkarze, zajmijcie się tym taranem. Dobra, taran rozwalony. To co zostało tak naprawdę do rozwalenia? Jest tu coś jeszcze? To jest ostateczny atak, okej. No to chyba będziemy musieli pobiegać pałkarzami i porobić porządki z tymi katapultami, kilkoma tutaj jednostkami na północy i to będzie chyba koniec. Dobra, i zostało dwóch tutaj jeszcze inżynierów.
Odparliśmy wiadomość od wieprza.
Udało się, jej! Super. Mamy zwycięstwo.
Zwycięstwo!
No i moi drodzy, stracone jednostki blisko 50%, ale oblężenie było naprawdę wymagające, także wcale, wcale nie żałuję, że wyszło jak wyszło. Wynik końcowy to 20 100. To była misja druga aktu trzeciego. Bardzo fajna misja klimatyczna z nowinkami technologicznymi, z najnowszej odsłony tej właśnie oto twierdzy. Także bardzo fajnie, że Mejker nie stanął, że tak powiem, rozwojowo tam na tej twierdzy podstawowej, tylko faktycznie też chciał wykorzystywać elementy tej nowej twierdzy. Mapka też była ślicznie zrobiona jak zawsze. Im dalej w las, tym lepiej, panie Mejker, tak naprawdę. Co tu dużo gadać. To tyle z mojej strony na dziś. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!
There were three men came out of the west, their fortunes for to try. These three men made a solemn vow, John Barleycorn should.